Dzień dobry, cześć. E, witam Was w kolejnym, znowu kolejny odcinek e, na temat zrównoważonego rozwoju z okazji Europejskiego Tygodnia Zrównoważonego Rozwoju. E, tym razem porozmawiamy o tym, czym oddychamy. Jest to dosyć istotna sprawa, ponieważ no, bez tlenu e, nikt z nas nie mógłby funkcjonować. A e, naszym dzisiejszym gościem jest Agata Wołkowiecka, młodszy kierownik do spraw produktu Isover. E, Pani Agato, dlaczego rozmowa o czystym powietrzu jest taka ważna dzisiaj?
No przede wszystkim dlatego, że powietrze to no wszyscy z tego korzystamy, tak? Wszyscy oddychamy tym powietrzem i każdemu z nas powinno zależeć na tym, żeby miało dobrą jakość, żeby się nie truć.
Mhm.
E, no bo to jest, wiadomo, zdrowie dla każdego jest tak naprawdę najważniejsze, jest na, najcenniejsze tutaj dla nas.
Są statystyki, że w naszym kraju jest ponad sto, w dwa tysiące siedemnastym roku było ponad sto sześćdziesiąt dni z alarmem smogowym. To naprawdę dotyczy nas wszystkich. Statystyki dotyczące powietrza w Polsce są tak naprawdę zatrważające. Jest jeden z raportów W H O, prawda, który mówi też o jakości powietrza u nas.
Tak, tak. Dokładnie. To, co tam między innymi możemy wyczytać, to to, że na sto najbardziej zanieczyszczonych miast w Europie połowa tak naprawdę to są miasta, które są tak na obszarze naszego kraju. Także w szczególności dotyczy to nas i powinniśmy coś z tym zrobić, mając tą świadomość, że, że to jest właśnie przede wszystkim niska, niska emisja, yy, czyli właśnie ta energia tak spożytkowana na ogrzewanie naszych domów, to jest źródło emisji tych spalin, które potem yy, wdychamy.
Mhm. Czyli tak naprawdę to największym takim mitem o emisyjności to jest to, że trują nas głównie fabryki i transport, a tak naprawdę to trujemy się sami. Co to jest ta niska emisyjność?
Tak, no wiadomo. Tak, dokładnie. No wiadomo, że jakby każdy z tych czynników wpływa na jakość powietrza, no ale właśnie nie możemy w tym wszystkim zapomnieć o, o nas, o, o tym, o naszych domach, o tym, że jest to aż tam siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent tych spalin, no to są produkowane przez naszych sąsiadów, przez nas.
A dlaczego, dlaczego one są właśnie produkowane w gospodarstwach domowych? Palimy złymi paliwami, czy są jeszcze jakieś inne przyczyny?
To jest dokładnie to, o czym pani mówi, czyli to, że używamy złej jakości paliw, tej niskiej jakości yy, i wydajności pieców, jeszcze starych, bardzo często kopciuchów, ludzie też palą yy, śmieciami, yy, nie zwracają na to tak naprawdę w ogóle uwagi. No i jeszcze przede wszystkim to, że te domy, w których yy, siedemdziesiąt procent domów, jak nie więcej, jest w Polsce źle zaizolowana, więc to ciepło, które musi zostać wytworzone, spożytkowane, musi być na to energia, tak naprawdę ucieka, nie zostaje w środku, więc tych spalin produkujemy jeszcze więcej, tych zanieczyszczeń.
Co możemy zrobić tak we własnym zakresie, właśnie w zakresie swojego gospodarstwa domowego, swojego domu?
Mhm. To, co każdy może zrobić, to na pewno yy, przyjrzeć się temu, jak to wygląda <laughs> u niego, w jakim stanie jest dom, w którym mieszka. Yy, wiadomo, jakie jest źródło ciepła, ale przede wszystkim, czy ten dom jest dobrze zaizolowany, czy to ciepło yy, nie ucieka. Można na, na przykład yy, wykonać audyt energetyczny, gdzie tak osoba, yy, audytor przyjdzie, yy, sprawdzi ten stan budynku i oceni, yy, jakie prace są tak naprawdę potrzebne, żeby ta efektywność energetyczna tego budynku wzrosła.
Gdzie najczęściej leżą przyczyny tej nieszczelności? Które obszary naszego domu najbardziej są tutaj, no, są największymi trucicielami?
Znaczy, jeżeli chodzi o jakby miejsce, które no powiedzmy może być najsłabiej zaizolowane w domu i przez które naprawdę bardzo dużo tego ciepła ucieka, no to to jest na pewno dach. Przez niezaizolowany dach może, możemy stracić nawet trzydzieści procent tego ciepła w domu.
Mhm. No to już bardzo solidne kwoty.
Więc, więc to, to tak, przede wszystkim. Nie wiadomo, że gdzieś tam o, o tą fasadę zewnętrzną ludzie częściej dbają, jest to bardziej popularne, ale no przez każdą niezaizolo-, niezaizolowaną przegrodę to ciepło będzie uciekać. No przez dach jest to naprawdę no spora ilość też tego ciepła.
Mhm.
Dlatego to, co, o co trzeba zadbać, to o to, żeby, ta, żeby cały dom był dobrze zaizolowany, pamiętać o dachu, o tym, żeby zastosować właściwą też izolację w naszym domu, żeby mieć większy...
No właśnie o to chciałam się zapytać, bo normy w tym zakresie też się znacznie zmieniły przez, na przestrzeni lat.
Mhm.
Jeszcze piętnaście lat temu średnio to izolacja była około ośmiu do dziesięciu centymetrów. Teraz są te normy już zdecydowanie podwyższone.
Tak. Tak, wiadomo, że jakby normy nie podają konkret-, nie podają, jaka ma być to izolacja, ile ma mieć centymetrów, ale podają współczynniki przenikania ciepła, jakie musi, muszą mieć spełnione konkretne przegrody w domu, gdzie na wartość tego współczynnika, wiadomo, w znacznej mierze, jak nie w głównej, wpływa y, mat-, użyty materiał izolacyjny, jego grubość. No teraz to wiadomo, w zależności od tego, jaki to będzie materiał, ale taki standard to jest trzydzieści centymetrów izolacji. To, co, gdzie, co my zalecamy, co jest na pewno korzystną izolacją do dachów skośnych, no, to jest wełna mineralna, która jest produktem na pewno bezpiecznym, yy, niepalnym, który idealnie się dopasowuje do nawet krzywych krokwi gdzieś tam w starym dachu, nie obciąży tej konstrukcji.
i zapewni dobrą izolacyjność całej tej przegrody. Także.
Tak, tak mówiąc po ludzku e, i powiedzmy droga na skróty, to dzięki termomodernizacji e, mniej spalamy i mniej tych zanieczyszczeń dostaje się do atmosfery. I to jest clue e, całego, całego programu.
Dokładnie tak. Dokładnie.
A jeśli już wiemy, że musimy się przyjrzeć bliżej właśnie naszemu budynkowi i mm, zdecydować właśnie i jakie źródło ciepła i jakie materiały powinny być użyte, od czego powinniśmy zacząć przy termomodernizacji?
Dokładnie. Może to być audyt właśnie energetyczny.
Mhm.
To też na pewno będzie bardzo wymierne, tym bardziej, że specjalista swoim okiem spojrzy na to wszystko i ze swoją wiedzą, ale też w dużej mierze myślę, że inwestorzy sami wiedzą w domach, w których mieszkają, gdzie te niedociągnięcia są, wiedzą, jakie mają piece, wiedzą, której przegrody w ogóle albo którą mają nieocieploną, którą mają słabo ocieploną, to bardzo często nawet tak czuć, czy wystarczy, wystarczy przyłożyć tak <laughs> rękę do ściany i czujemy, że z tej strony jest zimniejsza, z drugiej cieplejsza.
Mhm. Okay. A ja jeszcze bym wspomniała chyba tutaj o fajnej rzeczy, którą tak naprawdę Państwo też promujecie, bo zaangażowaliście się w kampanię społeczną dotyczącą właśnie smogu i na stronie internetowej można znaleźć fajne narzędzie, które pomaga nam w...
Dokładnie. Dokładnie. Na naszej stronie można znaleźć kalkulator yy, wliczający, podający jakby grubość izolacji yy, do danej przegrody, tak żeby spełnione zostały te, te warunki techniczne już obowiązujące od, od przyszłego roku, żeby, żeby po prostu jak najbardziej gdzieś tam, wiadomo, są minimalne podane wartości, zawsze im docieplimy, że tak powiem, użyjemy więcej materiału, tak, im docieplimy lepiej poddasze, nawet lepiej ponad te wymagania, które są podane, no tym lepiej dla nas, tak, tym lepiej też dla, dla środowiska i dla naszej kieszeni.
Mhm. Na jakiej stronie możemy znaleźć ten kalkulator i te informacje?
Kalkulator y, razem też z takim e-bookiem, gdzie są informacje krok po kroku, jeżeli chodzi o, te, o termomodernizację, y, można znaleźć na naszej stronie y, Lepiej bez smogu, gdzie jest, są informacje o kampanii.
No to zachęcamy wszystkich do zajrzenia na tą stronę, bo tam jest sporo naprawdę przydatnych informacji.
Tak.
Ale co tak naprawdę stoi za um, termomodernizacją i za um, tymi wszystkimi ekologicznymi pobudkami, to też finanse tak naprawdę. No nie oszukujmy się, Polacy nie należą do jakichś super zasobnych narodów, e, e, więc tak naprawdę to pieniądze przekonują, czy warto w to inwestować. Um, Czy mają Państwo jakieś dane dotyczące takie nawet uśrednione, jakie, jakiego rzędu są to oszczędności przy inwestycji w termomodernizację?
Na stronie Lepiej bez smogu jest też taka zakładka, nazywa się Case Study. Tam można zobaczyć, jak tam jest przy, przy, dla przykładowego budynku rozpisany, coś nam tu zadzwoniło, dla przykładowego budynku Są rozpisane takie obliczenia i kalkulacje. Można założyć, że to może dojść nawet do tych sześćdziesięciu procent oszczędności kiedy po dla termomodernizowanego budynku, jeżeli chodzi.
To już są, przy budynku jednorodzinnym to już mówimy o tysiącach złotych, a nie o jakichś drobnych, więc to jest, to jest też jedna z informacji, która jest kluczowa przy podejmowaniu decyzji.
Tak.
Mało tego, jest jeszcze ciekawy program wsparcia dla osób, które chciałyby się zająć tym tematem. Ja mam na myśli ten rządowy program.
Dokładnie. Program Czyste Powietrze na pewno jest program, który wyciąga właśnie do nas rękę z tym, żeby pomóc ten efekt czystego powietrza jak najszybciej osiągnąć, jak najłatwiej. Tutaj osoby mogą otrzymać dotacje na i wymianę pieca, ale też na, te, na termoizolację, czyli na wymianę tego na też odnawialne źródła energii. Także tu jest na pewno.
Jakiego rzędu są to dofinansowania?
To jest rząd na aktualnie dwadzieścia tysięcy złotych, dwadzieścia pięć tysięcy w przypadku gdzieś tam też zastosowania paneli fotowoltaicznych, bo teraz programy właśnie te Czyste Powietrze i Mój Prąd, że tak powiem, można załatwić właśnie przy, za jednym zamachem, czyli też za, zamontować panele fotowoltaiczne i w ten sposób zdobywać energię.
Mhm. Mhm. Czyli tak naprawdę to jest duże ułatwienie dla inwestorów, bo to prawie przy takim standardowym domu sto, sto dwadzieścia, trzydzieści metrów, to prawie połowa kosztów odchodzi z, za sprawą dofinansowania.
Tak. I myślę, że na pewno jeżeli ktoś planuje właśnie termomodernizację i chce coś zmienić, no to warto skorzystać z tego programu i, i właśnie gdzieś tam wspomóc się w ten sposób.
Mam nadzieję, że przybliżyłyśmy Wam trochę informacje dotyczące powietrza i o to, jak o nie możemy dbać sami. Wiadomo, że jest tych tematów, których można by było poruszyć znacznie, znacznie więcej, ale liczby mówią same za siebie. czterdzieści procent zanieczyszczeń w atmosferze pochodzi z naszych gospodarstw domowych. Więc to jest taki pierwszy sygnał alarmowy, którym należy się zająć i któremu należy się przyjrzeć. Ja bardzo Pani dziękuję, Pani Agato, za to, że podzieliła się Pani swoją wiedzą i że przybliżyła nam Pani ten temat. A Was zachęcam do subskrybowania naszego kanału i zaglądania, bo kolejne tematy już w drodze. Do zobaczenia. Pozdrawiam.